Słuchajcie, najnowsze informacje ze świata kryptowalut. Ja tutaj streściłem takich najpopularniejszych youtuberów, co myślą oni tutaj w ostatnich dniach, to jest na przykład trzynastego styczeń, tak? W takich właśnie najbliższych losach kryptowalut, o newsach. E, powiem też sobie tutaj o tym, co sądzi tutaj Piotrek, tu jeszcze jest paru innych youtuberów, takie podsumowanie po prostu ostatnich dni Bitcoina, e, kryptowalut. Ja to też spolszczyłem, powiemy sobie, co tutaj oni wszyscy sądzą, a na końcu będzie też takie moje e, podsumowanie, więc myślę, że fajny odcinek. Generalnie dla nowych osób, ja nazywam się Łukasz, to jest Biblia Kryptowalut, kanał, na którym na bieżąco opowiadam tak o nowościach w świecie kryptowalut oraz na temat projektów z jakimś tam dużym potencjałem na kolejne wzrosty. Więc zaczynajmy. Pamiętajcie też o konkursie, słuchajcie, tutaj do końca stycznia mamy konkurs trzy razy po sześćset złotych. Subskrypcja, komentarz i like pod tym filmem uprawnia Was do wzięcia udziału w tym konkursie. Losowanie będzie pod koniec stycznia. Słuchajcie, czemu nie? Dodatkowo Twitter to jest takie, taka już chyba niezbędna platforma społecznościowa, jak się chce po prostu być na bieżąco w tym świecie kryp-, kryptowalut. To zachęcam do followowania mnie, Lukas Podłoga Michalek, też link będzie w opisie. No więc lecimy. Słuchajcie, jeżeli na bieżąco śledzicie rynek, to na pewno też ostatnio widzieliście, tak, że tutaj dwunastego stycznia, a to było gdzieś tutaj, Bitcoin przebił te czterdzieści trzy tysiące dolarów i w tamtym momencie większość takich mniejszych kanałów, już takich naganiarskich bardziej, e, mówiło o tym, że od tego momentu już Bitcoin tylko będzie realizował wzrosty, już w końcu udało się przebić to, e, ten level i już pójdziemy sobie tylko, tylko i w górę. E, potem się znowu tutaj cofnęliśmy tutaj do tych czterdziestu dwóch tysięcy dolarów, teraz znowu sobie, e, wzrośliśmy. E, ogólnie słuchajcie, ja nie chwaliłbym dnia, tak, przed zachodem słońca, ponieważ tak naprawdę może to być znowu delikatne odbicie, po którym znowu jakiś tam trend spadkowy nam się pojawi. Z drugiej, słuchajcie, strony jednak tutaj według twórcy kanału TechLead, który jest takim ty-, tytułowym byłym techleadem z Google'a i on jest taki mądry, ja go tak lubię, słuchajcie, słuchać. Jak znacie tam dobrze angielski, to polecam wam, bo naprawdę on, no po prostu świetnie się go słucha, bardzo lubię. Yy, Serio, mądry, mądry koleś. Yy, Według niego Bitcoin pomimo aktualnie dosyć takiej niestabilnej, tak, sytuacji rynkowej w tym roku osiągnie cenę stu tysięcy dolarów. W sensie mówi o dwa tysiące dwudziestym drugim. Wskazuje on mocno na taką światową, galopującą inflację, no w Polsce to już w ogóle nie mówmy o tym, i na fakt takiej cyfryzacji właściwie każdego aspektu naszego życia, co też przełoży się na takie stopniowe wyjście dużych firm i osób prywatnych z inwestycji w złoto i przejście na jakieś tam waluty cyfrowe, na przykład oczywiście Bitcoin. I słuchajcie, to już się aktualnie dzieje, ponieważ coraz częściej słyszymy o funduszach, które wychodzą ze swoich pozycji w złocie i przenoszą kapitał między innymi właśnie na Bitcoina. I idąc tutaj tym tokiem myślenia, możemy patrzeć na aktualną tutaj taką sytuację rynkową jako na po prostu sporą okazję na inwestycje, e, która może nam przynieść ogromny zysk, gdy po prostu Bitcoin osiągnie te nasze legendarne sto tysięcy dolarów. Tutaj puszczę, żeby coś leciało w tle. I w ostatnim wywiadzie, który oglądałem i który też zresztą przytaczałem w niedawnym filmie na kanale, odnośnie strategii na bessę w tym filmie, to Phil Konieczny miał podobne podejście tutaj co właśnie TechLead, bo mówił on o wejściu na rynek w dobrym, takim wyczekanym momencie i zrealizowanie zysków podczas kolejnej hossy. I ja generalnie zgadzam się z Philem, bo też zresztą to też mówiłem w tamtym filmie, tak? Uważam, że Bitcoin ma szansę na wejście w supercykl, jednak teraz raczej radziłbym ostrożne, ostrożne podejście do rynku, bo jak słuchajcie, mówi stare przysłowie, jedna jaskółka wiosny nie czyni. I tak samo jest w tym przypadku tutaj takich naszych ostatnich jakby odbić w górę, że ogólnie ten sentyment na rynku jest już może troszkę bardziej pozytywny niż, niż jeszcze był parę dni temu, ale ja tu bym jeszcze się troszkę, troszkę wstrzymał, no zobaczymy, zobaczymy jak będzie, tak? Bo na przykład słuchajcie, tutaj też, o, jak tutaj mamy teraz wykres dzienny, na przełomie dwudziestego grudnia i dwudziestego siódmego grudnia tu mieliśmy ten taki skok, gdzie również właśnie mieliśmy taki duży skok z tych trzydziestu sześciu tysięcy dolarów do pięćdziesięciu jeden, a jednak zaraz po tym znowu nastąpił duży, duży spadek. I słuchajcie, mimo że sam wierzę, że po tych tutaj aktualnych spadkach Bitcoin ma naprawdę ogromne szanse na wejście w supercykl, bo tak też, tak jest też moje zdanie, że sobie jeszcze tutaj możemy troszkę spaść, ale potem jednak według mnie oczywiście pójdziemy sobie w górę. To mimo to nadal podchodzę dosyć krytycznie do tych, wiecie, takich ostatnich wzrostów i staram się na spokojnie tutaj realizować taką moją strategię na bessę, o której też wam opowiadałem w jednym z ostatnich filmów odnośnie tego, jak tutaj możemy sobie zarabiać podczas aktualnych spadków, ponieważ wydaje mi się, że takim impulsem do wybicia się z tego, się z tego trendu spadkowego musi być coś naprawdę dużego, chociaż lub chociaż wzrost na ten poziom czterdziestu pięciu do czterdziestu sześciu tysięcy dolarów w Bitcoinie, ponieważ poniżej tego, słuchajcie, i bez żadnego takiego jasnego impulsu raczej ciężko będzie nam stwierdzić, czy już te spadki się skończyły. No, raczej taki większy tutaj impuls by nam się musiał pojawić. Słuchajcie, ogólnie tutaj ta zielona linia to jest linia sto dwudziestosześcio, czy tam sto dwudziestoośmiodniowa, nie pamiętam teraz, tak, sto dwudziestoośmiodniowa M A, to jest taka nasza średnia krocząca. I ogólnie jak ym, tutaj widzicie, wykres na wykresie dziennym spada za nią, to ogólnie oznacza to duże, duże spadki jeszcze w przyszłości. Tak jak tutaj to było w maju tego roku, tak, gdzie tutaj myśmy spadli sobie tutaj poniżej tej linii tutaj na pięćdziesięciu tysiącach dolarów i potem spadliśmy jeszcze ho, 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 do dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów, tak więc tu już były naprawdę duże, duże spadki. Ale też ogólnie jak się od nich odbijemy, to to też zapowiada duże wzrosty. I słuchajcie, tak jak ja już bardzo rzadko naprawdę <laughs> gram na dźwigni, to stwierdziłem sobie, że okej, tutaj będę, słuchajcie, mądry, już widziałem, że w tym okresie się do niej zbliżamy. E, I słuchajcie, byłem prawie że pewny, że pójdziemy w górę. No i ja głupi, wiecie, zamiast zaczekać, tak, zobaczyć, co będzie się tutaj działo, czy tutaj się od niej odbijemy, czy jednak pójdziemy w górę, czy, czy, czy jednak pójdziemy w dół. Tutaj właśnie tego piątego tutaj grudnia zapakowałem się na dźwigni z pozycją właśnie tutaj na longa, czyli na wzrosty. I pamiętam, że wtedy byłem z dziewczyną w, we Włoszech. Tak sobie, słuchajcie, bo to już była noc, tak sobie śpię, mam tą pozycję, dostaję es em es-a w środku nocy, że ta moja pozycja została zlikwidowana, tam chyba miałem z pięć tysięcy dolarów. Mówię sobie, kurczę, no nie, no znowu zawsze na tej dźwigni przegram, więc jakby staram się już naprawdę nie grać. E, to widzicie, chciałem być mądry, a, a po prostu wy-, <laughs> a po prostu wyszło jak zawsze. E, no ale o co mi chodzi? No ciągle jakby jesteśmy tutaj tak pod nią, więc teoretycznie, tak samo jak tutaj, oznacza to dalsze spadki. No pytanie, ile tych spadków jeszcze będzie, tak? No bo to już jednak troszkę myśmy spadli, tak jakby popatrzeć na to. Jest tutaj bardzo ten wykres podobny do tego, co miało miejsce w maju, tak więc wydaje mi się, no, że jak będą spadki, myślę, że będą jeszcze, żeby tak tutaj tych ludzi, co jeszcze mają tej dźwignię, y, odczarować, aczkolwiek wydaje mi się, że jednak w dłuższej perspektywie czasu, y, wiecie, luty, marzec, jednak już będziemy sobie mogli fajnie tutaj rosnąć, przynajmniej mam taką y, nadzieję. Bo też Bitcoin nie daje na, na, na tą chwilę jakichś tam żadnych jasnych przesłanek odnośnie właśnie tego ewentualnego końca spadków. Ten krótki tutaj taki cykl wzrostowy, który widzieliśmy w ostatnich dniach, tutaj taki ten mały o cypelek, tutaj jak przybijamy tutaj sobie te czterdzieści trzy tysiące dolarów, no niestety jakby nie świadczy o tym, że już mamy teraz hossa i trzeba kupować bitcoina, w sensie hossa ogólnie chyba jeszcze jest, ale no wiecie, o co chodzi. Ja bym jeszcze chwilę poczekał na waszym miejscu. Zobaczcie, jak to będzie się tutaj wyklarowywało. Myślę, że w dłuższej mecie, jakbyście teraz zainwestowali, to nie stracicie, aczkolwiek ja jeszcze tam z jakąś moją częścią portfolio czekam, żeby się tutaj obkupić troszkę, troszkę jeszcze niżej. A to jest z kolei, słuchajcie, Ostapowicz, który już się nauczył, już tutaj nie, nie nagania i już w porównaniu do swojej przeszłości już tutaj stara się naprawdę rozsądnie podchodzić do rynku. E, Próbuję sprawdzić tutaj takich kilka scenariuszy podczas analiz rynkowych. W ostatnim materiale tutaj sam stwierdził, że Bitcoin i Ethereum łatwo w bessę nie wejdą i że co prawda jest jeszcze za wcześnie, żeby tutaj mówić o jakichś tam konkretnych wzrostach, ale tutaj siła tych naszych takich niedźwiedzi, tak, tych bear market, tego, że po prostu Siła osób, które spekulują ku temu, że pójdziemy w dół, coraz mocniej tutaj ich siła spada i ten rynek wygląda po prostu po osta-, po ostatnich spadkach coraz to lepiej i lepiej. Tak więc tutaj zdania są naprawdę podzielone, chociaż raczej wszyscy tutaj możemy zgodzić się, że te odbicia są po prostu no, dobrym znakiem, tak jakby tutaj wszyscy inwestujemy w te nasze kryptowaluty, chcemy, żeby jednak to był dobry znak, ale też z kolei trzeba zachować po prostu mm, taką zimną głowę, emocje wyłączyć na chwilę, podejść do tego rozsądnie. Jednak, tak jak już tutaj powiedział Piotr, ta słabnąca siła właśnie niedźwiedzi na rynku również wskazuje na to, że rynek po prostu sam chce z tych spadków wyjść. Słuchajcie, jak jeszcze nie macie tutaj konta na Bybicie, to polecam. Teraz za dwa dni dosłownie wychodzi nowy launchpad, tutaj G G M, i co jest fajne w tym, to wystarczy, że macie po prostu kupionego bita, czyli tą walutę, czyli tą, czyli tą wali-, walutę z Bybita za sto dolarów już możecie brać udział jakąś tam małą częścią właśnie tutaj w tej alokacji. E, słuchajcie, ja miałem w poprzedniej kupionego tego bita za tysiąc chyba siedemset dolarów i dostałem tutaj alokacji na prawie tam sto sześćdziesiąt tego tokena Kasta, który, którego sprzedałem tam chyba za około, tutaj macie podane, tam powiedzmy sto czterdzieści dolarów, także osiem procent mojego wkładu dostałem o tak. Teraz chcę pstryknąć palcami, nie umiem. O, o tak dostałem. Yy, serio, fajna okazja, tym bardziej, że po prostu no, Bybit naprawdę ma totalnie najniższe prowizje na rynku, więc po prostu po co mamy to te prowizje komuś innemu oddawać, skoro tutaj możemy y, oddać Bybitowi, tak, który ma tańsze te prowizje, więc to jest fajne. Y, dosłownie za jeden dzień się to zaczyna. Co musimy zrobić? Kupić tego bita za te minimum sto dolków i po prostu trzymać go i będzie tutaj rozdanie wkrótce. Yy, tutaj macie wszystko podane, musimy mieć tam K Y C sobie zweryfikować i tak dalej. Yy, no ogólnie tego tutaj osiemnastego stycznia yy, rusza te rozdanie. Możemy sobie potem te nasze yy, tokeny G G M sprzedać. Myślę, że one też fajnie wystrzelą. Yy, Kaszta tutaj wystrzeliła razy pięćdziesiąt, tak? Jeżeli dobrze liczę, razy pięćdziesiąt, także to jest naprawdę, no, ja te launchpady kocham. Sprawdźcie go sobie. Link macie w opisie. Link, link słuchajcie, macie w opisie do tej strony. Tutaj też macie cashback trzy procent. Czy jak na przykład wpłacicie, nie wiem, tam powiedzmy sobie jakąś kryptowalutę tutaj na Bybita po raz pierwszy, na przykład za dziesięć tysięcy dolarów, to otrzymujecie trzysta pięćdziesiąt w gratisie. Tu jest trzy tysiące, ale ogólnie macie trzy i pół tysiąca. Tylko jeszcze macie jakieś pieniądze na start, także fajna tutaj okazja. Po prostu tutaj na tej stronie dajcie Register Now i już tam jedziecie sobie dalej. Jeżeli już chodzi o takie typowo wiadomości, tak, ze świata kryptowalut, już jeżeli nie mówimy tutaj o samych takich opiniach youtuberów, jeżeli sobie Popatrzymy po prostu na wiadomości, to nie wydają się one jednak wpływać dobrze tutaj na cenę bitcoina. Tutaj Chiny niestety tak, nadal są dosyć negatywnie nastawione do rynku kryptowalutowego i nic nie zanosi się na to, aby ta sytuacja się zmieniła. Co więcej, tutaj chińskie państwowe Blockchain Services Network, które ujrzało światło dzienne dwa lata temu, aktualnie planuje uruchomić nową platformę obsługującą tokeny N F T i tutaj Chiny potwierdziły jednak, że nie będzie miało to nic wspólnego z kryptowalutami, pokazując po prostu wielu ludziom, że tokeny N F T i rynek krypto wcale nie musi iść ze sobą w parze. To jest ogólnie ciekawe. No ale jak wiemy, słuchajcie, no Chiny chcą tutaj się trzymać jak najdalej od rynku krypto, bo rynek krypto o, tam oznacza jakąś większą wolność, decentralizację, a Chiny tutaj tego, bo słuchajcie, bardzo nie lubią. Oni tutaj lubią mieć swoich obywateli zamkniętych tutaj w puszce, kontrolowanych i tak dalej. W ogóle, wiecie, ja tam się uczę chińskiego. Polecam wam tutaj, jak macie tam jakiś, e, jakiś tam czas, e, Xinjiang dokumentary. E, ogólnie o obozach w Xinjiangu, jakby teraz nawet to, co się dzieje w Xinjiangu, jest naprawdę masakra. Są po prostu obozy koncentracyjne, jak kiedyś były w Auschwitz, są w Xinjiangu, tam mordują tych, tych tam Chińczyków z tej tam grupy bardziej jakiejś tam muzułmańskiej. Teraz nie chcę tutaj bardzo na, o, o tym gadać, ale sprawdźcie sobie, tutaj ci ludzie są po prostu niszczeni tam i no, to jest straszne, więc jak tam macie chwilkę, Xinjiang obozy sobie tam wpiszcie, sprawdźcie, jak to po prostu tam to wygląda, no słabo ogólnie. Tutaj taki jeszcze kanał znalazłem, jest taki zagraniczny twórca James Toguru, tutaj nawet on czasem fajnie opowiada i mówi on, że Bitcoin pomimo tych ostatnich odbić to właśnie nadal będzie spadał i nadal będzie tutaj utrzymał ten trend taki spadkowy. I mimo tak, że faktycznie jest tutaj pokazane w miarę obiektywnie i faktycznie zakładane jest tutaj parę wersji zdarzeń, to generalnie według Jamesa wszystko wskazuje na dalsze spadki, ponieważ tutaj po przetestowaniu tak, tego, tej levela czterdziestu trzech tysięcy dolarów tutaj nie było jakiegoś mocnego wybicia, które mogło być jakimś tam punktem wyjściowym z ostatnich dołków. Dlatego też mocno wskazana jest cierpliwość, ponieważ jesteśmy w takiej sytuacji, w której naprawdę zdarzyć się może wszystko i ja bym na waszym miejscu tu jeszcze sobie troszkę to przeczekał. W dłuższym terminie jestem pozytywnie nastawiony tutaj do wzrostów, aczkolwiek czy jeszcze troszkę nie spadniemy, nie wiem tak naprawdę. Myślę, że tak może się zdarzyć. Tak bym też obstawiał. A no, tak, tak bym ja właśnie tutaj sobie obstawiał. Z takich, słuchajcie, jeszcze negatywnych tutaj newsów mamy również informację, że według danych Etherscan Tether, czyli no wiecie, ten U S D T, zamroził w czwartek trzy adresy w sieci Ethereum przechowujące ponad sto sześćdziesiąt milionów U S D T. Na tą chwilę wiadomo, że Tether umieścił wspomniane trzy adresy na swojej czarnej liście na żądanie, słuchajcie, organów ścigania. Także to też jest minus z tego względu, że no jednak tutaj widzimy, że okej, kryptowaluty jednak takie yy, tutaj bezpieczne nie są, zawsze ktoś tam za nimi stoi po drugiej stronie, przynajmniej w tym właśnie wypadku Tethera. E, ja też się sobie postaram się troszkę wycofywać, po prostu są bezpieczniejsze stable coiny. Słuchajcie, no zamroził tam chyba te adresy na ponad sto sześćdziesiąt, tak, tutaj mamy milionów dolarów. Na tą chwilę wiadomo, że Tether umieścił te wspomniane właśnie trzy adresy na swojej czarnej liście na żądanie tych organów ścigania. Wiadomość tę przekazał między innymi portalowi tutaj właśnie Market Watch przedstawiciel Tethera, ale stwierdził, że nic więcej poza tym nie może ujawnić. Aha, to fajnie. Firma przekazała też, że regularnie pomaga takim międzynarodowym, tak, organom ścigania w, do tych, w dochodzeniach dotyczących właśnie śledzenia przestępców. Zablokowali oni od dwa tysiące siedemnastego roku, tutaj piszę, mm, łącznie aż pięćset sześćdziesiąt trzy adresy. E, ostatni z nich na kwotę miliona dolarów został tutaj zamrożony pod koniec grudnia zeszłego roku. Więc no to też tak trochę zniechęca, co nie, że no wiecie, jakby, jakby tu mamy te nasze yy, kryptowaluty, które w domyśle mają być zdecentralizowane i anonimowe, a tutaj nie zawsze tak jest. Ogólnie Monero chyba jest takim najbezpieczniejszą kryptowalutą, więc tak. Też generalnie, wiecie, pomimo tego wprowadzenia K Y C, tam wielu jakichś tam dodatkowych zabezpieczeń, przestępczość na rynku kryptowalut osiągnęła w zeszłym roku naprawdę rekordowy poziom i w ciągu tego całego roku na adresy z nielegalnie pozyskanymi środkami wpłynęło łącznie chyba aż czternaście miliardów, to czternaście miliardów, słuchajcie, dolarów. Rok wcześniej było to tylko chyba siedem, czyli po prostu to się podwoiło, więc wow. Wzrost przestępczości na tym rynku krypto też tutaj przyciągnął właśnie większą uwagę organów ścigania. Ta jednostka do spraw dochodzeń kryminalnych, jest tam jakaś Internal Revenue Service, poinformowała, że w listopadzie przejęła trzy i pół miliarda dolarów w kryptowalutach w ramach dochodzeń niezwiązanych z podatkami w ciągu tego roku podatkowego i stanowi to aż dziewięćdziesiąt trzy procent wszystkich środków skonfiskowanych w tym samym czasie. Takie, słuchajcie, takie, słuchajcie, sytuacje z pewnością też nie wpływają dobrze na sam odbiór bitcoina i też całego rynku kryptowalut wśród mainstreamu, bo tutaj widzą, że okej, kryptowaluty to przestępczość, to, to ja się od tego trzymam z daleka, to idź tam pan z tym. Ale jednak no, tutaj miejmy nadzieję, że w przyszłości wszystko się, się dobrze potoczy. Bo z kolei do takich pozytywnych newsów na pewno możemy zaliczyć fakt, że Visa ogłosiła partnerstwo z, z ConsenSys, taką firmą, która specjalizuje się w oprogramowaniu blockchain i celem, tak, jest połączenie takich istniejących sieci płatniczych, płatniczych z cyfrowymi walutami banku centralnego i zgodnie z takim oficjalnym komunikatem prasowym Ostatecznym celem jest integracja C B D C z takimi tradycyjnymi dostawcami usług finansowych i obydwie firmy chcą stworzyć taką infrastrukturę, która pozwoli bankom i procesorom eminentów podłączyć się do modułu i zintegrować swoją istniejącą infrastrukturę, więc wszystko po to, aby po prostu wydać klientom karty płatnicze powiązane z C B D C, więc to jest taki o, fajny tutaj mały nam plusik. Tu już jest taki fajny news na dziś, e, pozytywny. Jest informacja, że popularny tutaj portfel cyfrowy zbudowany na Lightning Network Strike ogłosił swoją premierę w, słuchajcie, Argentynie. Celem takiej ekspansji jest zapewnienie, jak sami twierdzą, takiego doskonałego doświadczenia finansowego, finansowego kraju, finansowego krajowi, który boryka się z wysokim poziomem inflacji i tam innymi też problemami, e, po prostu monetarnymi, tak, które już mogliśmy nieraz słyszeć, tak więc to jest tutaj miłe. E, Jack Mallers, taki założyciel i dyrektor generalny właśnie Strike'a, potwierdził tę wiadomość na swoim Twitterze. Stwierdził, że Bitcoin może dać nadzieję ludziom w Argentynie, pomimo też bycia taką trzecią co do wielkości gospodarką w Ameryce Łacińskiej. Naród ten od lat walczy, słuchajcie, z wysoką inflacją i problemami finansowymi. Więc słuchajcie, jeszcze raz zachęcam tutaj was do założenia konta tutaj na Bybicie. Myślę, że tutaj ten kapitał wam się może tutaj w kilka, kilkanaście miesięcy samych tych alokacji zwrócić. Plus pamiętajcie, że po prostu macie tutaj duże, dużo plusów na samym po prostu, na samym tej giełdzie, więc dlaczego by też nie. Link, słuchajcie, macie w opisie. Słuchajcie, też z takich newsów tutaj jutro wychodzi I G O właśnie na Seedify'u tego Heroes Chain, także jak tu jeszcze się nie załapaliście, to tutaj możecie się jeszcze załapać. Na dzień dzisiejszy już sprawdzam, bo minimalnie trzeba holdować tych tokenów S-Fund tysiąc, teraz one są po osiem czterdzieści dolara, czyli musicie ich mieć za osiem tysięcy czterysta dolarów, żeby tutaj się na tą alokację załapać. No niestety jest to trochę dużo, aczkolwiek myślę, że tam jak ktoś ma jakiś większy kapitał do dywersyfikacji, tutaj to sobie warto jest w to wejść. Ogólnie Seedify ma zawsze takie fajne... Mm, ogólnie Seedify jest naprawdę dobrym launchpadem, tu zawsze sobie te gierki fajnie tutaj wzrastają. E, sobie tutaj wejdziemy do nich na stronkę i zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ogólnie to jest taka gra fantazji M M O R P G troszkę. E, tej posadzona w takim świecie właśnie, widzicie, takim, to są orkowie, trochę tacy Władca Pierścieni i tak dalej. E, gra jest, słuchajcie, na networku i ekosystemie Avalanche, co mnie zdziwiło, bo chyba to jest pierwsza z gier i ogólnie projektów, które tak znam bliżej na Avalanche'u. Także fajnie. Ogólnie teraz Avalanche, słuchajcie, dużo to i tak zyskuje na takiej popularności. On tu jest teraz dwunasty, więc wydaje mi się, że to może być też z biegiem czasu tutaj bardzo, bardzo ciekawe. Tak więc słuchajcie, no wychodzą sobie, będzie wtedy I G O.
Zobaczcie sobie tutaj sami do nich na stronkę, że będą N F T-ki, jakieś tu różne, widzicie, jakieś R, nie R, jakieś tutaj o y, zbroje, rękawice pancerne i tak dalej. Tak to wygląda bardzo tutaj schludnie. Y, mi się podoba, będzie też play to earn oczywiście, jak na grę e, przystało, więc czemu by też nie. E, sprawdźmy sobie jeszcze tutaj tokenomics, e, tu, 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 vesting, jaki będzie vesting? Jak my mamy tutaj w public sale'u cztery procent, to na start nam się unlockuje dwadzieścia procent, możemy sobie od razu sprzedać, jak tutaj dostaniemy alokację i potem mamy liniowo przez sześć miesięcy tutaj te tokeny wypuszczane, więc fajnie, fajnie mi się, mi się podoba. Zobaczcie sobie co i jak, myślę, że się nie zawiedziecie. I też słuchajcie, giełda X B T, jak do końca tutaj dotrwaliście, to mam dla Was do rozdania jeden, tak naprawdę to dziesięć kodów, ale jeden kod w tym odcinku na sto pięćdziesiąt dolarów tutaj na grę, tutaj u nich właśnie na dźwigni, więc fajna sprawa. Dajcie w opisie tego linku, będziecie mieli możliwość rejestracji. Ja podam wam ten kod też w opisie i po prostu kto pierwszy, ten lepszy tak naprawdę. Więc tutaj zachęcam do rejestracji i też całkiem tutaj fajne mają, ma, ma, mają ten panel, mają tą giełdę. Poślę wam też ogólnie link do mojego poprzedniego tam filmu, który kiedyś robiłem właśnie o Prime X B T, który tam tłumaczy wszystkie te aspekty, bo mają również parę tutaj ciekawych oni funkcji. Tak więc sobie też to zobaczcie, jak najbardziej myślę, że się nie zawiedziecie. Pamiętajcie o konkursie, słuchajcie, łapka, komentarz, subskrypcja i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki i cześć.